Cześć, witam was w odcinku z Hunt Showdown. Dzisiaj odcinek, no, będzie nieco bardziej lepszy niż ostatnie pięć. Zagramy sobie z Romero, ze względu, że Romero nigdy mnie nie zawiódł, jakoś ufam tej broni i czuję się przy- z nią bezpieczniej niż na przykład z takim Spar- Sparksem, z którym jakieś chyba w, trze- w trzecim odcinku siedzieliśmy, no też całą grę w krzakach, z tego co pamiętam. Oczywiście wez- wezmę, wziąłem sobie jeszcze Silencera Naganta, który po prostu uda mi się, będzie mi służył jako broń do zabijania mobków, w sensie zombiaków, tego palącego się, Moltena jakiegoś i innych takich, no to już nieważne. Wezmę też nóż, no bo nóż mi jest zawsze potrzebny, ptak wabiący jako topór, bo przynosi mi szczęście po prostu, a tych rzeczy nigdy nie używam, ale zawsze je mam, bo jak je odłożę, no to właśnie no nie mogę ich odłożyć, bo zostaną usunięte po prostu. Nie chcę ich usuwać, więc będę z nimi po prostu biegał. Ogólnie pokażę wam ten moment zaraz. Albo dobra, nie będziemy czekać, pokażę wam go teraz i za chwilę przejdziemy do gry.
Dobra, jesteśmy już w grze. Z tego co widzę, to w ogóle idę do tyłu. No i poszukamy sobie naszych tutaj punkcików. No tutaj może przynajmniej jeden team jakiś, z tego co widzę. Więc może tutaj być lekki problem. Ale zobaczymy. Nie chciałbym stracić tego. Nie chciałbym stracić tego Huntera, ze względu, że mam już na nim bardzo wysoki poziom. Pierwszy raz, dopiero teraz znaczy, zauważyłem, że jeżeli badamy tą wskazówkę, wyświetla się, jaka to jest wskazówka. Zawsze myślałem, że tylko z widzenia mogę określić, czy jest to z wydarzenia, czy nie. Ciekawostka taka dla mnie. No, boś mam sto godzin, a nie jeszcze tego nie wiedziałem. Czy ktoś tam jest? W ogóle gdzie, gdzie my teraz musimy iść? Nie znalazłem jeszcze żadnej tej. O, w ogóle tu jest miotacz. Nie potrzebuję miotacza.
Mnie bardziej by interesował zbieracz, czy tam żebrak jakoś, nie wiem, jak to się nazywało. Jak to wygląda? Mapa wygląda w ten sposób, czyli możemy iść w tamtą stronę w sumie, czemu nie? Nie widzę tu już żadnych snake'ów, chyba. No jak na razie nic tu nie ma, więc... Dobra, pozbyliśmy się problemu, który nie wiadomo kiedy by się okazał problemem. Może być tak, że ktoś by tam stał, ja bym nie wiedział, że tu są psy i potem bym miał przewaloną ucieczkę w ich stronę. Dziwne, nic tu nie widzę. Może tu coś będzie? Nie wiem. Chyba nie będą... Albo może będą? Jak to wygląda u nich? Chyba będą uciekać stamtąd. No jak będą uciekać, to szkoda, jak nie, no to fajnie w sumie dla mnie. Na dole mamy spoko, może być. A to co? Lemar, Lemat. Fajna broń, polecam sobie pograć, jeżeli macie. Co, tam też coś? Czy ja dobrze... Nie, nie, źle widziałem, dobra. Ale mniejsza o to. Musimy się udać na tamtą stronę bardziej. Siedzą tam to, nie wiem, czy będą uciekać. Tak w sumie. O, bardzo blisko nas jest pająk.
No, czyli pobiegniemy sobie w tamtą stronę, myślę. Coś, jakieś przeciążenia są na serwerze, o co chodzi? Nie wiem, ale mniejsza o to w sumie. Ping dwieście pięćdziesiąt, co? trzysta? Coś jest nie tak. Nie, nie powinno być coś. Coś się z serwerem dziwnego dzieje. Jak mi się wydaje. siedemset? Pójdziemy sobie tu w wyższą trawę, bo nie wiem co to. piętnaście tysięcy, co jest? Ale nie, normalnie mi chodzi wszystko jeszcze. Nie wiem, o co tu chodzi. I się cały czas zwiększa. Dobra, musimy się na chwilę wycofać. O, dwadzieścia jeden wróciło do normy. To dobrze, dobre to. Ale F P S-y spadły z kolei. Nie wiem, o co chodzi z tym serwerem, dziwny jakiś. Uciekli. Może się uda, to jeszcze wrócimy po trofeum pająka, nie wiem. Bo z tego co widzę, wzięła go jedna osoba.
Co jest? Już uciekli? Serio? A nie, to jeden uciekł. Dobra. Dobra, jest szansa, że nikt nie podniesie kraba. W tym wypadku wtedy sobie my go weźmiemy. Jak to wygląda? Gdzie jestem? Co to leży? A, lampa. Co to jest? To jest koncentrin? Nie, miałem to inaczej rozstawił lekko. Ja bym to rozstawił w ten sposób. O, i niech tak stoi. Gdzie jest jakiś najbliższy? Daleko. Czyli ciężko będzie nam... Fuck. Trochę słabo wyszło. Ale nie, nie powinno to dla nas być jakimś większym problemem. Kurde, w każdej gałęzie wchodzę, o co chodzi. I chyba węża słyszałem, nie jestem pewien, ale... Kurde, wszystko? No cóż, wejdziemy sobie tutaj za chwilę jakoś może. Hmm. Tu powinna być gdzieś apteczka. Tak mi się wydaje. Albo i nie. Dobra, może i nie ma.
Tam na górze przypadkiem nie było jakiejś amunicji? Mogła być w sumie. A, tu mamy akurat jeszcze leczenie. I lipa nie ma chyba. Może na dole? Chyba nie ma. No raczej wątpię. Jakbym psa słyszał, chyba właśnie to był pies. Dobra, chyba możemy tam biec. Zobaczymy, może się uda zgarnąć łup. A przypuszczam, że jestem jedynym graczem na mapie. Tak mi się wydaje. Myślałem, że to gracz. Jeszcze nie mogę tego podnieść poważnie. Hm, nikogo nie ma. Ciekawe.
Całkiem zabawne, że nikogo tu nie ma. Dosłownie mogłem być ostatnim graczem na mapie. Hmm. Pustka? Spoko, może być i tak. Mi to nie przeszkadza pod żadnym pozorem, więc... Moim zdaniem jest git. Wciul dużo dostaliśmy tego bounty. Znaczy bounty. Miotacz. Nie potrzebowałem nawet takiego, takiej umiejętności. W sensie dużo expa dostaliśmy z tego. sto pięć punktów, bo dostałem dwadzieścia pięć procent boosta, więc w sumie mogło tak wyjść. czterdziesty szósty poziom na proroku, nieźle, ale chyba będę musiał przestać nim grać, jak wbiję pięćdziesiąty, bo nie będę chciał go stracić niestety. Niestety, niestety, jak to woli. Jak się nazywała tamta umiejętność, co o niej myślałem? Szabrownik, no, szabrownika by mi się przydało bardziej niż miotacz. No, ale mio-, niedługo też dostajemy i szabrownika tam. Ile? jeden, dwa, trzy, cztery. Trochę poziomów jest, ale nie tak dużo. Także wydaje mi się, że to by było na tyle. Także dziękuję wam za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym odcinku.